Imgremie eb Art Herzer, Deitfen Adan in Karn eb Morwut. Emhyr var Emreis.
Ukłon.
Wasza cesarska mość.
Areir epto orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort. Myślałem, że przed nikim nie zginasz karku.
Nie chciałem sprawić przykrości szambelanowi. Swój chłop. Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz. Moja córka Cirilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Jesteś pewien? Ciri przecież odeszła. Bardzo daleko.
Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki?
Myślę, że nawet cesarz może się mylić.
Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać. Zrobi to Yennefer. Po audiencji.
Ilu ludzi liczy twoja armia? 20 tysięcy? 30? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Potrzebuję informacji, nie motywacji. Ciri zostawia mało śladów, ciężko będzie ją wytropić.
Możesz liczyć na pomoc mojego wywiadu. I wojska, jeśli zajdzie potrzeba. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith! Zaprowadź go do czarodziejki.